No proszę Państwa, witam wszystkich moich widzów i sympatyków i przeciwników też. Generalnie jestem dzisiaj święta Wielkanocy, pierwszy dzień. Właśnie wróciłem z Sopotu od teściowej, gdzieśmy byli przyjmowani z żoną, a teraz jestem na działce, bo piękna pogoda, dwadzieścia stopni jest normalnie. No, no to widać chyba i czuć. Ja już jestem opalony, bo trochę powojażowałem po świecie. W tym roku już byłem w Hiszpanii. W marcu można się kąpać na plaży, normalnie ratownik tam siedział. No i kąpałem się oczywiście, temperatura jak u nas w Zatoce latem. Teraz byłem w Medjugorje, tam też wysokie temperatury, ciepło, dwadzieścia stopni. No a u nas też jest dwadzieścia stopni dzisiaj, w ten, w ten dzień, pierwszy dzień świąt. Więc tak sobie myślę i siedzę i co by tu dalej robić, no bo ostatnio miałem ciężką zagwozdkę, musiałem plakaty rozwieszać, <laughs> dziurkować, także tu ciężko pracowałem, no bo kandyduję do Rady Miasta Gdańska, jak wiecie. No i z Komitetu Wyborczego Związku Słowiańskiego jestem jedynką na okręgu numer jeden. Sławomir Ziembiński, proszę głosować na swojego redaktora. Kto mnie lubi, to na pewno zagłosuje. No bo ci z Platformy i PiSu to się tylko kłócą, a ja uważam, że w ogóle w Radzie Miasta, czy gminy, czy powiatu to nie powinno być takiej polityki wielkiej, tylko powinno się robić coś na dobro mieszkańców. No ja w tej chwili tutaj jestem na działce i na pewno będę bronił interesów działkowców, bo z tego co wiem, w tej chwili jakaś nowa ustawa wyszła, no i gminy muszą zrobić wszędzie plany zagospodarowania, a działki, działki nie miały takich planów porobionych, bo to ogrody działkowe. No więc nie wiadomo, co dalej wymyślą. Niedawno tutaj na działkach Kaczeńce, obok, tu jest Stowarzyszenie Ogrodów Działkowych, no chcieli, chcieli już oddać te działki deweloperowi. Ale jak się okazało, jak byłem na walnym zebraniu, okazało się, że gdyby podpisali tą niechlubną umowę z deweloperem, to by się wdali w maliny, bo jeszcze by karę musieli mu płacić, bo trzy dni przed walnym zebraniem prezes tamtych ogrodów działkowych dostał pismo od Urzędu Miasta, że miasto ma prawo pierwokupu kupić ten teren za jeden procent wartości. I gdyby podpisali umowę, to kary umowne były wpisane w sprawie tego kontraktu z deweloperem i ogrody działkowe jeszcze karę by musiały dość dużą płacić. Więc nie dajcie się zwariować. Niech działki będą, deweloperowie niech sobie szukają miejsc gdzie indziej, bo działki to są zielone płuca miasta Gdańska i nie, nie tylko, innych miast też. Więc tutaj seniorzy sobie mogą odpoczywać, tak jak ja, zrobić sobie grilla, yy, <laughs> pohodować sobie jakieś owoce, warzywa.
No bo to jest bez nawozów sztucznych i to jest zdrowe generalnie, a poza tym, no jak tu się przyjdzie na działkę, to naprawdę ruch to zdrowie i trzeba trochę coś pokopać, coś posadzić. Ja przed chwilą y, sobie tam poprzecinałem trochę tych y, gałęzi w różnych tam drzewach, no bo posadziłem trochę nowych drzew, więc trzeba doglądać. No generalnie zawsze coś jest do pracy na działce, aby do wiosny. No w maju to już praktycznie to, to już będę stale przebywał na działce, bo mam taką ładną altanę i, i jest to możliwe. Chociaż ostatnio, jak widać, strzelali mi tutaj do okna. O, jacyś z wiatrówki, jakieś debile. Ja nie wiem, co to jest w ogóle, o co tu chodzi. O, proszę bardzo. Jest, są dziurki i to wiele dziurek. To nie jest jedna dziurka. To nie jest rzut kamieniem. No zgłosiłem to na policję. No ale co policja do tej pory się nie odzywa, bo, bo wiadomo, policja zanim złapie przestępcę, to, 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 to musi tyle podejmować czynności trudnych do zrobienia, że, że tak naprawdę potem się okazuje, że sprawcy nie ustalono. Mi tu niszczono i samochód, na, i, i, i wycieraczki urywali, i różne dziwne rzeczy się dzieją. Jak wiecie, ukradli mi tutaj moją działkową kunegundę, która tu stała ładnych parę lat i nikomu nie przeszkadzało, a teraz ją ukradli. No i nikt też nie może znaleźć tego, policja nie, nie przyprowadziła psa. Jak wezwałem policję, to przyszły dwie ładne policjantki, dwóch policjantów, ale psa policyjnego nie było, który by poszedł po śladach. Także generalnie, no też jako radny, radny miasta już to będę chciał, żeby to porządek zrobić i, i ta policja zaczęła działać w końcu, bo ja nie wiem, przestępcy dzisiaj y, są górą, zresztą w sądach, w prokuraturze też się umarza wszystko przestępcom, więc takie rzeczy się dzieją. Generalnie czekamy do walnego zebrania, bo powstanie nowy zarząd, może będzie można inaczej żyć, bo na razie to tu spokojnie żyć na działce nie ma możliwości z tą panią prezes Sylwią Kuchtą. Ciągle są jakieś problemy. Mam nadzieję, że to się zmieni niebawem i człowiek no, jako senior po to tutaj ma taki ogródek działkowy, żeby mógł wypoczywać, a nie bez przerwy walczyć po sądach, chodzić i prokuraturach, policjach. Więc ja już mam tego serdecznie dosyć. Czas najwyższy, żeby to się zmieniło. Jako radny będę dbał o bezpieczeństwo w mieście Gdańsku również. Także działki ma, mają być zachowane i bezpiecznie ma się żyć w Gdańsku. Jak również, proszę Państwa, no, będę się wsłuchiwał w głos mieszkańców, bo to jest najważniejsze, żeby wiedzieć, co mieszkańców grozi, gryzie, boli, co trzeba dla nich zrobić. I to będziemy robić, co mieszkańcy potrzebują. Pozdrawiam wszystkich. Kandydat do Rady Miasta Gdańska z Komitetu Wyborczego Związku Słowiańskiego. Lista Lista naszej organizacji w okręgu pierwszym jest i ja jestem też z numerem pierwszym, Sławomir Ziembiński. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam i życzę wszystkim dalej zdrowych, wesołych świąt i wypoczynku, żeby z nowymi siłami ruszyć do pracy po świętach. Dziękuję bardzo.